Hej, cześć, witajcie bardzo, ale to bardzo serdecznie, z tej strony Manju, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, nowy event FUT Capitains, drużyna pierwsza, tak się ona prezentuje. Świetne karty, Di Natale, Marco Reus, Ben Yedder, topowe karty, słuchajcie, wjechały do FIFA. Di Natale, słuchajcie, z upgrade'em do sztuczek, 5 gwiazdek, także karta jest w tym momencie fenomenalna. Jego ta karta poprzednia była super, to ta też w ogóle musi być jakimś odlotem. A my to, słuchajcie, przechodzimy do zadań. W zadaniach mamy kapitana FUT Stindla, tak się prezentuje wymagania, a tak się prezentuje karta. Całkiem ciekawa karta, wiadomo, jak ktoś sobie lubi grać te meczyki, to sobie pogra. Puchar kapitana, czyli możliwość zdobycia kolejnych paczek. Całkiem spoko opcja, tutaj coś widziałem, że kapitanowie bohaterowie FUT to wypożyczenie. Aha, okej. Okej. Także całkiem spoko opcja, za całą tą grupę dostaniemy paczkę z 1000 monet, także myślę, że jak ktoś sobie lubi takie meczyki pograć, to jak najbardziej będzie spoko opcja, a jak ludzie będą robić dużego gola, to już w ogóle to powinno pójść szybko. A my to przechodzimy, słuchajcie, do SBC. W SBC pierwszą kartą, którą dostaliśmy dzisiaj, jest Javier Zanetti 93, jest oczywiście jego Optimus. Wymogi całkiem spoko, jeżeli macie foterki w klubie, to pewnie taką kartę warto sobie zrobić. Tak się prezentuje, myślę, że jak ktoś nie ma lepszych kart, a ma gdzieś tam foderki, to warto sobie go oczywiście rozważyć. Dajemy paczkę za SBC z rzadkich piłkarzy Elektrum. Także całkiem spoko opcja, tak się prezentują wymogi. No i na sam koniec, słuchajcie, ulepszone codzienne logowanie. Raz na 24 godziny dostajemy dwóch rzadkich piłkarzy 81+. Okej, całkiem fajna paczka, jeżeli chodzi o wymogi. W sumie jestem ciekaw, jakie będą. Okej, srebrnych, złotych. No powiem wam, że całkiem fajnie się to prezentuje. No to co, ja się zabieram za kraftowanie tych SBC i widzimy się na openingu. No to co, paczki gotowe, rozpoczynamy, lecimy z tematem, zobaczmy, co ciekawego poleci. Liczymy na jakąś kartę FUT Kapitan, to oczywiście, że dostaniemy, a w pierwszej paczce standardowo bez banerów. Paczka z jednym rzadkim piłkarzem. No i tutaj standardzik. No to co, 80+ oceny ogólnej. No i tutaj za trzecim razem nic się nie zmienia. No to słuchajcie, przejdziemy do czwartej paczki. Jak nic ciekawego nie poleci, to nam pokazywać tylko to ciekawsze. No i za czwartym razem znowu nic. Okej, mamy Walkout Inform Brazylijczyk, elojeju! Ja go, proszę państwa, już myślałem, że to Neymar. <laughs> Dobry bait. Oprócz niego w paczce Carvajal, także 20 tysięcy zdecydowanie na plus. No słuchajcie, przechodzimy do tej paczki brązowej za Prima Aprilis. Zobaczmy, co ciekawego nas EA przygotował tutaj w środku. A przygotowało standardowo Arnolda. No to słuchajcie, zaczynamy takie ciekawsze paczki, 80+, także zobaczmy, czy tutaj coś ciekawego nam poleci. Mamy chociaż ekrany, będzie to Francuz, L, oj, mnie to Hernandez, 83. No to co, 8-1+, ekraniki będą, Włoch, prawy skrzydłowy Federico Chiesa, 83. No to tym razem dwóch takich piłkarzy 81+. No i to jest, znowu będą banery, będzie to Koa też 8-3. Tak wam powiem, że na razie na tą ilość paczek, którą otworzyłem, to same 8 trójki tak właściwie lecą.
Tutaj nawet nie ma banerów, także ciekawie. No ale my co, nie poddajemy się, oczywiście liczymy na jakąś kartę FUT Capitains, także kolejna paczka 8.2+. Tutaj będą banery chociaż, będzie to Dusan Tadic 84. Przedostatnia paczka z gwarancją minimum 82+. I będzie to Rudiger albo jednak Ginter 84. To tylko jeszcze Barella, także dwie 84. No to co, ostatnia paczka z gwarancją 8.2+, także zobaczmy. No i tutaj bez banerów. No ale dobra, my przechodzimy do dania głównego tego materiału, także trzech rzadkich piłkarzy 85+ razy 2, także zobaczmy. Będzie to walkout oczywiście, Kostaryka, Navas 88 overalla. W środku jeszcze Luis Suarez oraz Roberto Firmino, także paczka jak najbardziej spoko. No to co, słuchajcie, ostatnia szansa na to, żeby wdropić kartę FUT Capitains w tym materiale. Także lecimy z tematem. I uwaga! Zwykły walkout niestety, będzie tym razem Brazylijczyk, bramkarz Alisson albo Ederson 89 overalla, także całkiem spoko overall jak na te paczki. Zobaczmy, co w środku jeszcze będzie oprócz Edersona. Virgil van Dijk 89 oraz Thiago Silva 85, także overall jak najbardziej spoko. No jestem zadowolony nawet z tych paczek. O, słuchajcie, skipnąłem paczkę z podgląda, a tutaj poleciał jeszcze nam Erling Haaland 88, także całkiem spoko. No to słuchajcie, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału, oczywiście zapraszam was na kolejne. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, cześć!
And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.